I co?
My tylko chcieliśmy papier toaletowy!
Nie patrz mi na stopy!
Ale to jest...
Nie patrz mi na stopy!
Nie patrz, stary, nie patrz mu na stopy!
Ostatnia rolka!
Nie patrz mu na stopy!
Ale nie. No i się spojrzał! No i się spojrzał!
Ała, ała!
Widziałeś tam w ogóle obok? Jaka zarąbista jest cela, stary. Tam wszystko jest złote.
Ty, od kiedy ona jest złota?
Właśnie, kto tam mieszka?
Ej, strażnik! Czyja to cela?
Czyja tam cela jest obok?
Nie wiem, jakiś nowy świeżak się wprowadza. Co, chłopaki, pokażemy mu?
Co mi pokażecie? Jakieś sztuczki? Tańczyć, tańczyć!
Co ty robisz?
Patrz, co jest, zerknij.
Co to jest? Kibel jakiś.
No! No.
Tylko nie patrz mu na stopy!
On nie wie, z kim ma do czynienia. Ja się boję tego, co się stanie, jak mój ojciec się dowie o tym traktowaniu. Nawet nie wiem, czy mu mówić, dlatego że nie życzę temu klawiszowi, mimo że się nade mną znęca, tego, co się zaraz stanie.
Jak ty w ogóle się świeżak nazywasz?
Patafian.
Tafian?
Tak.
Tak jak ten dyrektor, Patafian.
No, co za zbieg okoliczności.
To prawda. O! O, dyrektor!
Marcinek, klucze zostawiłeś. Co z tymi więźniami jest?
Wszystkich pałuje.
Ty pałujesz więźniów?
Tak!
Pokaż.
Patrzą mi na stopy!
Nie, nie, nie! Nie, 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 nie patrz na stopy! Nie, ała, ała, ała. Dobra, bardzo dobrze.
No.
Tak jak szkoła uczy.
<laughs> Jasne, dyrektorze.
A co z tym?
Temu to wsadzałem głowę do kibla. <laughs>
Co z nim zrobiłeś? Marcinek, to jest moja krew, rozumiesz? To jest mój synek!
Błażej Patafian i Leo Patafian.
Jak szesy?
Leonika mi głowę mu do kibla wsadzałeś? Taki jesteś?
Nie, pomyliłem, to ja mu wsadzałem.
No mam nadzieję. Dobra, synek, o, pokaż mi, jaką masz celę.
Chodź, tatuś, chodź, chodź, chodź. Zobacz, tutaj mi wkładał głowę do kibla, a kibel jest brudny, jakieś rzeczy są w środku.
Dobrze, wszystko dobrze masz? Marcinek, zapraszam!
Marcinek, sprzątaj kibel.
No.
Nie, nie robiłem tak.
Marcinek, tą pałą sprzątaj kibel teraz.
Jak?
Dobrze, dobrze, synek.
O, ale bliżej się pochyl, bliżej się pochyl.
Bardziej się... No, ale...
Ale są dobrze widzę.
Bliżej pochyl się. Dobrze, tato!
Moja szkoła, moja szkoła.
A słuchaj, już zapłaciłeś tą łapóweczkę, żebym się stąd wydostał, bo w takich warunkach żyć?
Synek, ja nawet nie musiałem łapówki płacić. Nie tak wszyscy znają, że od razu powiedzieli, jakiś błąd systemu się musiał wkraść. Tak powiedzieli. Te wszystkie BMW, co rozbiłeś, to w ogóle się tym nie przejmuj.
Mhm.
To już jadą kolejne z Japonii.
Okej, bardzo dobrze.
Tak, tak, tak.
A ty? Dobrze ci radzę.
Chwila, moment! Czemu tu nie ma telewizora żadnego PlayStation? Faktycznie, przecież on umrze na brak ekranu! Marcinek! Marcinek, natychmiast! Do naczelnika już w tej chwili!
Tatku! Tatku, ja zemdlałem przez to, że nie mam telewizora!
Ja też zaraz zemdleję! Wstań, Marcin! O, nie, kurde, Leon, Leon, wstań! Leonik, o Boże! A wy co?
Nie patrzymy na stopy.
Nie, nie patrzymy na stopę.
Nie patrzymy na stopy.
Nie, nie patrzymy na stopę.
Ja już tutaj jestem jakieś 5 minut, ale na szczęście mój tatek zostawił mi klucze, żebym się nie czuł jak w celi. Okej, jeszcze tutaj. Jak to się robi? O, no, idę się przejść, dlatego że już nie mogłem wytrzymać. Co to za zwierzęta?
Nie zwracam na nas uwagi, stary.
Tak, my... Tak, nie patrzymy na stopy strażnikowi.
Ej, co jest? Ja myślałem, że ja mam jedną celę. Tylko kilka rzeczy jest ze złota, a oni mają wszystko z tektury? Ty, a tobie pomóc trzeba?
Nie, on tu zasnął pewnie, tak?
A, wszystko git.
Stary? Stary!
W sumie ciężko mają. Nie dziwię się, że mu się zdarzyło zasnąć w tej celi. Dzisiaj jest taki dla mnie trochę dzień, jak gdy rodzice zabierają swoje dzieciaki do miejsca pracy, więc zobaczmy sobie miejsce pracy, gdzie pracuje właśnie mój tatuś. O, tutaj jakiś fajny pokój, zakaz wstępu osobom nieupoważnionym, czyli mnie to nie dotyczy.
Ej, stop! Zakaz wstępu osobom.
Dotknąłeś mnie. No właśnie, no właśnie. To co? Co chciałeś powiedzieć?
Nic nie widziałem.
Tak trzeba postępować z frajerami, a my teraz zgłębimy tajemnicę, co jest za drzwiami. Czyli to jest pokój strażnika. O, tutaj nawet monitoring jest odpalony, to wiecie co? Moja ulubiona zabawa. Zobaczmy, co w tym czasie robią inni w więzieniu. Możemy chyba podglądać nawet samego dyrektora. Dobra, tutaj stołóweczka. Co jest? Jeden z tamtych dwóch dziwnych typów chyba podrywa kucharkę. O, już musi tu długo siedzieć, że ona mu się podoba. Dalej. Czy wy to widzicie? To jest strażnik. Jakiś niedożywiony czy coś, albo kucharka jest zajęta i musi swoje własne gile żreć z nosa. Jakoś trzeba mu maskę świni załatwić chyba, skoro jest takim prosiakiem. A tutaj, okej, dyrektor room. Czy tylko trzeba wpisać tajne hasło, bo jest zablokowany dostęp, ale ja znam. Patafian raz, dwa, trzy. Wziął tamtego drugiego więźnia, żeby mu robił masaż. Ej, to się nazywa oszczędność. Dobra, wracam do celi, dlatego że jakąś drzemkę bym uciął. Wróciłem, ale odechciało mi się spać, a patrzcie, tutaj, co tu się dzieje?
Kolega se przysnął i ten, przykrywam go, żeby mu zimno nie było.
Jakiś nowy dywan? A chwila, tu jest człowiek!
Nie, on normalnie ten. Cześć! Wiktor się nazywam. Wiktor, a ja Oskar.
Siema, Wiktor!
Cześć!
Bo ja właśnie tutaj wszedłem z kluczami, żeby was wypuścić.
O, super.
Żebyśmy sobie po prostu posiedzieli, się poznali, a nie tak...
Wiktor, widzisz? Wstawaj, szybko!
Ale on jest leniwy strasznie ten.
Tak, tak.
A, jaki ciężki!
Nie przejmuj się, on po prostu ten. Nie śniadanka dzisiaj nie jadł.
Chodźcie.
O.
Usiądziemy sobie wszyscy tutaj.
Tak, Wiktor, no nie zachowuj się.
Wiktor, weź z nami tutaj wstań.
Tak, tak, o.
Bo ja tutaj jestem już od jakichś 5 minut, a wy ile tutaj siedzicie?
Ja stary, no co najmniej 7 lat już siedzę, tak.
7 lat? A ten, Wiktor?
Wiktor, ty ile już tutaj jesteś?
O, 5 lat aż!
5 lat, to prawie tyle co ja, stary.
W ogóle słyszałem jakiegoś newsa, że za chwilę mamy mieć robione foty, czyli tutaj będziemy modelami.
No, stój prosto!
Co on taki jakiś jest?
Nie, jest dobrze.
Trzeba mu jakąś zwaloną minę zrobić, nie?
Taką, albo jakoś nie zostaje. O.
Kolejny.
Chodź, Wiktor, ten, chodź.
Jak to się obsługuje? O. A ty coś tak uśmiechasz?
No, miały być fotki.
Wkładaj palucha do nosa.
Ej, ale przecież to jest beznadziejne. Do czego są te zdjęcia, że takie słabe robisz?
Właśnie.
Do mojej kartoteki.
Do kartoteki to są zdjęcia, ale dobra, chwila. Nawet jak to jest kartoteka, to ja uważam, że nie możemy tak wyglądać.
No właśnie, wyglądamy tak samo w ogóle.
Patrz na niego. On wygląda jak po prostu kawałek żygowiny.
Właśnie.
No!
A ty go uwieczniasz?
Chwila, co?
Tak!
Chodź, bierzemy Wiktora i idziemy teraz, ja was ubiorę w coś. Zobaczcie, tutaj trzymają strażnicy wszystkie rzeczy, które odebrali więźniom, więc jest tutaj naprawdę sporo ciuszków. To są na przykład moje bardzo drogie ubrania.
Uuu, czapeczka. Wiktor, wybrałeś już coś? O, dobre, dobre, dobre.
On tutaj patrzy, no.
Kurde, on najlepszy wybrał.
Do niego to będzie bardzo pasowało. Zobaczcie. I tak.
Idealnie.
Tobie by pasowała jakaś, nie wiem, różowa bluza może?
Uuu.
Taki wiesz, oryginalnie.
Nice, dobra.
Ja biorę jakiś stylowy płaszczyk. Do tego będzie pasowało, o, kapelusz. Może zarekwirowali jeszcze jakąś biżuterię. Patrzcie, tutaj jakieś dziwne bransolety. Jak mnie do więzienia zamykali, to właśnie też mi takie dali. Nie wiem, czemu zdejmują, fajnie to wygląda. No i ostatnia rzecz, złoty chain. Teraz możemy iść na foty.
Panowie, widzę, że ładniejsi jesteście. Mam ten sprzęt.
Czym ty nam chcesz robić foty? Telefonem? Bierz to!
No jak tak?
No aparatem, to ma być sesja! Dawaj, patrz, patrz jaki on jest odwalony. O to chodzi, o to chodzi! Jak stąd wyjdziemy, to do Hollywood po prostu znowu lecimy. Patrz na to.
Uuu, to dawaj. Mhm.
Dobra, starczy.
A jeszcze Wiktora!
Właśnie, Wiktor.
Wiktor, wstawaj! Czy mu coś jest?
Nie, nie, no jak?
To czemu cały czas się nie rusza i nie odzywa?
Dobra.
No jak się odzywa?
Jest okej, tło w tle je w montażu.
Jeszcze twoje fotki.
Moje nie.
Jak nie?
Moich nie potrzeba.
Właśnie, ale...
Wstawaj tutaj, ja coś dla ciebie mam też do przebrania.
Jak to?
Coś specjalnego przygotowałem w mojej celi dla strażnika. Te, prosiak! To jest twoja nowa twarz.
Czekaj, bo...
Ale się zemszczę na tym.
Ale ci pasuje!
Dobre, dobre, wstawaj. O. Nie no dobra, z tym nikt parówek nie zje. Weź tam wypad. Fotki zrobione. Nasza kariera powoli się rozkręca, co?
Aha.
Jedzenie! O, w końcu jedzenie! Ej, ja krewetki dzisiaj bym chciał. Tak, tak, oczywiście kreweteczki. Co to jest? To nie są kreweteczki.
O, moje ulubione. Już myślałem, że się zawioda to co zawsze, dziękuję. Ja wezmę za kolegę. On stary nie dojada, po prostu on nie lubi tej kaszy.
A.
A będzie już na dokładeczkę, kochana pani.
No ostatni raz. Specjalnie dla ciebie.
Oj, słonko.
Ej, to co widziałem na monitoringu to nie był przypadek.
Wiesz, ile ja kaszy rocznie na tym zyskuję?
Ej, to jest kasza? Wiedziałem, że to nie są krewetki! O, ej, Wiktor coś mi tam pokazał. Wiktor! Jesteś genialny! Jedzenie strażników!
Ej!
Oddawaj!
Ty masz normalnie cheeseburgera w więzieniu?
Oddawaj mi tego cheeseburgera!
Ja i moi koledzy nie będziemy jeść tego, co dla więźniów.
Dawaj!
Ja tę kaszę mogę jeść, ale cheeseburgera też byśmy zjedli, no.
Nie możesz jeść!
Co to za hałasy są?
On zabrał mi żarcie strażników.
A co ty jadłeś?
On jadł cheeseburgera, a my musieliśmy jeść to coś!
Marcinek, przecież ty na dietę miałeś przychodzić. Trzymaj kaszę zdrową. A panowie, burgerka jednego tylko miał?
Ja.
Tylko jednego, a dla moich kolegów nic nie ma.
A nas trzech! Nas trzech.
Ja, tak.
Spokojnie, tu wam załatwiłem świeżutkie.
Moja racja tygodniowa jest.
Jeszcze cieplutkie, także smacznego.
O!
Cinajcie, chłopaki, żebyście mieli dużo siły.
On nie żyje?
Nie, stary, on w sensie zasnął, bo on jest z Australii. A w Australii jest teraz noc i stary, on po prostu jest przestawiony.
A, okej. No to czemu nie mówiłeś, że on śpi, a nie tak, kurde, jak debile po prostu jacyś? Udajemy, że normalnie sobie chodzi. Dobra, bierzemy go, żeby go nie wybudzić i do łóżeczka po prostu, dawaj.
Dobra, dobra.
Kurde, niby wszędzie można łazić, ale mi się już nie chce siedzieć w tym więzieniu, więc biorę moich ziomali i pora się stąd chyba zmywać. Chłopaki!
Co tam?
Wiktor już wstał? Dobra, to chodźcie, dlatego że zwijamy się stąd, chyba że chcesz tu siedzieć kolejne 7 lat.
Wiktor, dawaj, uciekamy, stary.
Jak chce zostać, to niech zostaje. Nikt go nie zmusi.
Dobra, dobra, wrócimy po niego najwyżej.
Tylko cicho, bo ten strażnik jakąś krecią robotę tutaj odwala. Przez niego po prostu nie ma w ogóle zabawy w tym więzieniu.
Dobra, stary, tylko cokolwiek byś nie robił, nie patrz mu na stopy, stary.
Idziemy, idziemy. O! Dzień dobry.
Czekaj, czekaj. Już się źle otworzyło, stary.
Nadal tu jest.
Ktoś coś mówił o stopach?
W jakich stopach?
Ty?
Nie patrz mu na stopy, stary.
Dobra, proszę pana, my stąd wychodzimy po prostu.
Zerknąłeś. Nawet syn dyrektora nie może puścić tego więzienia.
Co? Co to są za nowe zasady?
To co, nie wychodzimy?
To wracamy w takim razie i już nie będziemy stwarzać problemów, naprawdę. Musimy zrobić jakiś plan, żeby pozbyć się tego strażnika.
Czyli co, jakoś go... porywamy go?
Porwijmy go, worek na głowę, tortury przede wszystkim, a następnie on da nam klucz do głównego wyjścia i spadamy stąd.
Idealnie. Wiktor, co o tym myślisz?
Właśnie, przydałaby nam się twoja pomocna dłoń. Wiktor, chodź, idziemy ogarnąć tą akcję. O! Ej, on jest tak leniwy, że nawet mu się ręka nie trzyma. Porąbany jesteś, Wiktor, weź to przyczepiaj.
Gdzie?
Jesteśmy przygotowani do akcji. Jak klawisz tu wejdzie nas szukać w celach, to wtedy łapiemy go do wora, a potem do sali przesłuchań. Dobra, teraz cicho.
Dobra! Czas na urodziny dyrektora. Gdzie oni są? Ej! O! O nie! Mam go! Mam go!
Bierzemy go!
Nie!
Bierzemy go!
Obudź się!
Wstawaj, wstawaj!
Co jest?
Przyszliśmy obejrzeć twoje stópki.
Nie! Tylko nie stopy!
Może się co wiecie?
Właśnie stopy, popatrz sobie.
Nie! Nie stopy, błagam!
Patrzymy na twoje stopy!
Nie!
To gadaj, gdzie jest główny klucz!
Nie mam go, dyrektor go ma.
Dyrektor go ma. To nie powinien być problem.
To ty!
A kto by inny?
Patrzyłeś mi na stopy?
Ej, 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 zostaw go!
Co tu się dzieje?
On go maltretuje!
Patrzył mi na stopy.
Ktoś w moim pokoju przesłuchań urzęduje?
Ale to akurat ja przesłuchiwałem strażnika, gdzie jest główny klucz.
Nareszcie ktoś używa w pokoju przesłuchań tak jak trzeba.
Jak?
Brawo, synek.
Jak brawo?
Dziękuję, dziękuję.
Brawo, brawo, bardzo dobrze.
Dobra, to dasz nam ten klucz?
Chłopaki, dałbym wam, bo ja naprawdę mam, ja was tak kocham, synek, z ciebie to szczególnie, ale zostańcie trochę jeszcze, bo będą jutro moje urodziny.
A, dobra, to uciekniemy potem, dobra?
Organizujemy. Dobra. Także do jutra chociaż zostańcie do jutra.
Nie, dyrektorze.
O, jakie dorodne grzyby! Gratuluję!
Nie, nie ma tam grzybów.
Strażnik, nudzi mi się! O, tu jesteś. Wiesz co? Chciałem pójść do chłopaków, bo mają telewizor i żebyś mi przyniósł PlayStation.
Nie zgadzam się.
Nie możesz się nie zgadzać. Chyba że chcesz, żebym zawołał Tusia.
Wszystko mi już jedno. Dobra, dobra, dobra.
Tato!
Poza te nerwy.
A, i jeszcze weź sobie strój klauna, a ja idę do chłopaków. Jak tam u Wiktora? Już wstał?
Tak, ale znowu chyba zasnął, wiesz?
O, patrzcie, co załatwiłem, chłopaki.
O, jakiś klaun przyszedł, co jest?
O, dziękuję za pada.
Wiktor, odpalaj!
Czekaj, czekaj, tańcz jeszcze. Jak my będziemy grać, to ty musisz tańczyć. No halo! Ale smutas.
Zawołaj ojca, zawołaj ojca.
Nawet na klauna się nie nadajesz. Ej, patrzcie, patrzcie, wraca. O!
O.
Dobra, a my gramy, a ty nie przestałeś żonglować. Wiktor.
Sam nie pograj, nikomu nie da.
Dobra, nie wiem, o co z nim chodzi.
Co robiście? Co? Mówiłeś coś? Aha. Jajkami? Dobra, dobra, stary, idę po Ernesta, powiem wszystko Ernestowi.
Co?
Stary, po prostu dawaj za mną.
Jaki miałeś pomysł?
Stary, łap to, rzucamy jajkami w drzwi dyrektora.
Co? Dobra.
Dawaj, dawaj, rzucaj.
O kurna. Ej, ale to będzie taki przypał przecież.
Dawaj, strażnik! Co?
Wrabiamy strażnika?
Co się tu dzieje? A to nic po nie. Dyrektor będzie wściekły.
Co się stało, Marcinek? Nowiutkie drzwi, ojej, jajeczkami wrzuciłeś już! Sprzątaj!
To nie ja!
Stópkami już! Sprzątaj stopami to.
Nie stopami.
Zamiataj to stopami.
W tej chwili!
Nie, bo... Nie! A, moje stopy!
Nawet nie mogę na to patrzeć, idę stąd.
Ej, ale to było dobre!
Zarobiście! Ale mu powiedzieliśmy, dobry... Wiktor? Ej, przecież on nie żył.
Ej, gdzie jest Wiktor?
W sensie, nie, no żył, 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 tylko nie mógł chodzić.
Co? A gdzie on jest?
W sensie nie, no on może lunatykował. Lunatykował, pewnie poszedł gdzieś po prostu.
Strażnik, przynieś mi babeczki!
Mam babeczkę!
Co?
Całkiem dużo! Właśnie!
Co się dzieje? Tato, co ty? Tatusiu, co ty tu robisz?
O, synek, okazało się, że nie mogę traktować tego więzienia jak prywatny hotel i męczyć strażników. I jeszcze płacić wszystkie łapówki jak leci i wsadzili mnie do więzienia na 100 lat.
Chwila. Co? To kto jest teraz dyrektorem?
<laughs> Ja!
O nie, o nie.
O, no.
Patrzyłeś mi na stopy?
Nie! Marcinek, co ty?
Na stopy!
Ja w życiu nigdy! Tylko tak!
Au!
No, on ci cały czas patrzył, on mówił, co? Stopy, tak mówił.
Tak? A co tu jest?
Tak! O, nie ma nic!
A!
Nie ma nic! Nie!
Nara, frajerzy!
Musimy stąd uciec, przecież to jest sadysta jakiś.
Dobra, na szczęście wziąłem ze sobą, o, główny klucz od wszystkiego. Tak, mam to.
Ja wam otworzę.
Uciekniemy stąd, synek.
Dobra, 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 lecimy, lecimy.
Weźcie też mi otwórzcie od razu. Dobra, otwarte. To co robiście? Super, super.
Ej, chwila!
Tu cały czas stałem, frajerzy.
O nie!
Który spojrzy się pierwszy na stopę?
O nie, o nie, o nie!
Nie! Nie!
Ej, co się stało?
Zgasło całe światło!
Prąd padł w więzieniu.
Znowu nie płaciłeś za rachunki.
Kurde, możliwe, całkiem możliwe, ale nie, chwila.
Ej, co to jest? Wiktor!
Wracaj do celi! Wracaj do celi!
Co jest?
Tam!
On ożył! O nie! O nie, uciekamy stąd! Epidemia zombie! Ej, udało się uciec, ale... Słyszycie to?
Nie! Zostaw te stopy! Nie gryź!
Stopy, to ten strażnik!
O nie! Ale widzowie, na szczęście my jesteśmy wolni. Wy zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie to na tyle, na razie.